Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Europa Universalis cztery, gdzie jako Wenecja walczymy o to, co nasze. O ile dobrze pamiętacie, w poprzednim odcin- odcinku udało nam się stłumić bunt, który wybuchał tutaj od paru dobrych lat. To był bunt mm, Karmeńczyków, jeśli nie przekręcam ich nazwy. Kandarczyków. O, Kandar, to był Kandar. <laughs> Muszę sobie zapamiętać. No bo to taki mały, nieistotny kraj, kto by pamiętał o jego nazwie. Nie to co Wenecja. <laughs> Oczywiście. Oprócz tego udało nam się zdobyć pierwszy, tutaj pierwsze te okienko, lampeczkę naszej idei handlowej. No i drugi, który dał nam dodatkowego handlarza, a bardziej powiedzmy, no tak, to jest handlarz, który zbiera tutaj pieniądze w naszym konstantynopolskim handlu, który należy do Wenecji, a Otomani jakimś, nie wiem, ubzduranym czymś sobie tutaj mówią, że to jest ich handel. Nie, to jest wenecki handel, muszą się z tym pogodzić. Oprócz tego nasz sojusznik Francja podbił sześć ziem. Trzy tutaj na tym północnym wybrzeżu i trzy na zachodnio-południowym wybrzeżu. Wliczając to Nawarę, która według mnie no powinna chyba należeć do Hiszpanii bądź Aragonu, jak to preferuje sobie. No i oczywiście nie możemy pominąć o bardzo jednym ważnym faktem. Udało nam się podpisać sojusz z Polską. Tak, z Polską, która aktualnie ma personalną unię z Litwą, jakoś tutaj sobie radzą z buntami. Wszędzie bunty wybuchają, no nie jest wesoło, przynajmniej w sytuacji Polski, ale są naszym sojusznikiem i bardzo ważnym. No, o ile Francja jest młotem tutaj na Austrię, ja osobiście liczyłem, że król Burgundii umrze sobie, on wciąż ma czas, żeby umrzeć, a jak umrze, to część ziem przyjdzie tutaj do Francji, część do Austrii i oni będą się żreć o tę ziemię zapewne, a przynajmniej taką mam ukrytą nadzieję. Tak Polska po zjednoczeniu z Litwą będzie wielkim tutaj molochem, który oczywiście będzie swoją poduszką na naszą, jak to wspomniałem w poprzednim odcinku, kanapkę, jaką ma być Rosja, a przynajmniej ta kanapka będzie taka nieruszana, bo Litwa nie chce ją, tej kanapki zjeść, więc ona w, po pewnym czasie zapewne cała będzie zielona i to będzie wtedy Rosja, spleśniały kawałek chleba, wręcz bochenek, jeśli skolonizuje Sybir.
I oprócz tego jeszcze będzie takim, taką poduszką, która w sumie sunie się tutaj na Węgry w razie potrzeby, gdy będziemy toczyć wojny tutaj z Austriakami i Węgrami, bo oni oczywiście mają sojusz. Dodatkowo Kastylia. Ale te, ten fakt pomijmy. Pomijmy go lepiej. Dobrze. Ale może dość na tyle mojego gadania. Przejdźmy do tego, co pewnie byście chcieli zobaczyć. A domyślam się, że byście chcieli zobaczyć, jak podbijam ziemię. Jak podbijam właśnie ziemię. A jakie ziemię dzisiaj będziemy podbijać? Ziemie albańskie. Tak, po części. Albańskie. No można powiedzieć, że Bośni i Albanii. Czyli Serbii w tym przypadku. Mają ziemię albańskie. Take core. Hmm. Tylko przed wypowiedzeniem tej wojny ja chciałbym się upewnić o jednej ważnej rzeczy. Hmm. Zobaczmy sobie na Ledger, Military, Armies. Hmm. To jest Bośnia i Serbia. No to zrobimy tak. E, bo, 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 Bośnia. Tutaj jest siedem tysięcy. Hmm. Tak, siedem tysięcy, dość sporo manpowera. Hmm. Hmm. Serbia. To będzie już z drugiej strony. E, Serbia, osiem tysięcy. No, mają szesnaście tysięcy. My mamy nieco gorsze wojsko. Tak, niestety. Mamy dwadzieścia. No, cztery tysiące więcej. Powołajmy sobie jeszcze do tego, tego naszego y, tutaj elekta, bo on jest w sumie elektem. Bo mamy tak ustrój, który y, polega na wybieraniu tutaj przywódców. Elekcji, a nie żadne coś w stylu, że z pokolenia na pokolenie bierzemy. Dobrze. Hmm, hmm, hmm. Army Maintenance. Czemu nas tak pieniądze, tak nam pieniądze uciekają? Ja się pytam, dlaczego? Za forty dużo nam ucieka. Hmm.
To wszystko pewnie przez inflację. Zobaczymy. Cokolwiek. Ładujemy te wojska tutaj na statki i niech płyną do Dalmacji. A tutaj sobie powołamy tego generała z naszego elekta. Bunty tutaj mogę je zaharaszować. Tak. To będzie bardzo ryzykowne. No bo w końcu będą zbliżać nam się bunty. Faction, frakcja. Właściwie zaraz wam powiem. Och, ten jest ok-, <laughs> ok-, okropny jest. Frakcja przejęła kontrolę. Bo jak pewnie wspominałem w jednym z pierwszych odcinków, Wenecja ma tryb frakcji, takich arystokracja, która jest warta powiedzmy czegoś, gdy się toczy wojny, stąd te mieczyki. Handlarze, którzy tutaj są przydatni podczas wojen na morzu, dodatkowo handlują. I guilds, to są tacy w sumie rzemiel-, rzemieślnicy, jeżeli, rzemieślnicy, tak. E, którzy tutaj mają tańsze koszty do budowy i takie tam. Czyli dość przydatni, gdy się, e, usprawnia nasz kr-, kraj, wiecie, buduje infrastruktury i takie tam podobne. A więc dobrze, wypowiadamy wojnę Serbii. Nie będziemy się bawić. Oczywiście zabieramy nasz ko-, kora naszego Albanię. I oczywiście na początku idziemy do tej Albanii. Oni się tu zjednoczyli. Będą mieć dość silne zapewne wojsko. O! Co ja zrobiłem? Oni mają trzygwiazdkowego generała. Oczywiście tutaj podbijajcie to, wy podbijajcie tu to. Zaraz pochłoną, zostaną pochłonięci przez bunty.
Och. Może tak nie do końca źle zrobiłem. Może nie do końca źle zrobiłem. Może. Hmm. Bo jak widzicie, w tym samym momencie wojnę wypowiadają im Otomanie. Co ja mam o tym myśleć? Kosowo jest nasze. I nie oddamy Kosowa nikomu. Och, jak dobrze. Co my musimy podbić jeszcze? Musimy podbić tutaj, Raguzę. Hmm, hmm, hmm. Czyli prawdopodobnie gra jest uratowana mimo wszystko. Tutaj wyślę wojska, żeby od-, podbili tą ziemię przy okazji. Dobrze, więc tak wygląda sytuacja boś wojn, wojny na... Och, stabilność. Bierzemy. Czemu nie? Tak aktualnie wygląda e, sytuacja na Bałkanach. Dla wielu zapewne jest nie do końca ciekawa. No bo co tutaj dużo mówić. Problem byłby, gdyby tutaj ten e, Iwan, tak on się nazywa Iwan Haretniak, czy jakoś tak, ten, który ma trzy gwiazdki, przyszedł i nam wkopał. Wtedy byśmy mieli problem. Ale aktualnie ten koleś yy, no nie stanowi dla nas zagrożenia, bo liczymy na to, że rozprawią się z nimi tutaj yy, Otomanie. Przynajmniej taką mamy nadzieję. No dobrze. Więc tak wygląda sytuacja tutaj. Czy my możemy poprawiać relacje sobie z Francją? Improve relation w tamtym odcinku poprawialiśmy. No za bardzo nam to nic nie da. Bunty przyjdą za pięć lat. My sobie jeszcze raz je zharaszujemy. Dla wielu to może być gałgaństwo to, co robię, ale naprawdę nie chcę w tej chwili mieć tutaj buntów. Jedynie co bym chciał, to awansować tą technologię, która mi tutaj powiadamia. Albo nie, jednak nie zmieniam zdanie, nie chcę, ponieważ to jest technologia administracyjna, a nam się przydadzą wszystkie punkty administracyjne tego świata, żeby tutaj sobie skorować tę ziemię.
Widać, że nam bardzo, bardzo dobrze na razie idzie. W sumie chyba nawet wygramy tą wojnę bez ani jednej bitwy lądowej, bo tej morskie już się rozegrały. My oczywiście będziemy chcieć zabrać sobie mm, tę ziemię. Tę ziemię? Nie, da, nie dacie nam tego? No jaka szkoda. Jaka szkoda, że nam tego nie dadzą. Hmm. Może zmienią w przyszłości zdanie. Może. Albo może nic się nie zmieni. No, kto wie. Hmm. O! Co? Co się stało? Walczą tylko z Serbią, czyli Bośnia już nie walczy. Hmm. Co my możemy w tym, w tej sprawie zrobić? The siege of Bosnia is over. Oni tutaj mają dwa zamki. Te biedaki chcą odbić Kosowo, ale my im nie damy odbić Kosowa. Hmm. Co my możemy zrobić? Hmm. Hmm. Liczę na to, że możemy ich zbić. Taką mam nadzieję i tak chyba zrobimy. Tak? Uda nam się zrobić mimo ich super trzygwiazdkowego generała. Miażdżymy ich. Hmm, wojska Bośni uciekają prawdopodobnie do Don Kadzin. Tak, zaraz zobaczymy. Tak, uciekły tutaj i my ich zmiażdżymy. Nie chcemy tutaj wojsk właśnie tych obdartusów, jakimi są tutaj Bośniacy z Serbakami, Serbiakami. Hmm. Gdzie oni uciekają? Tego ja nie wiem. Dobrowniku? Nie mówcie, że oni chcą się w nas wbić. Tak, oni chcą się we mnie wbić.
Ale to koniec, już nie ma ich armii. Czyli cała wojna teraz przejdzie jak po maśle. Ta sytuację tutaj mamy opanowaną, możemy tak właściwie mm, zobaczyć, jak się miewa sytuacja tutaj na tym, w Europie. Fajnie, że to oblężyliście, idźcie tutaj. Brandenburgia bardzo mocno się yy, tutaj rozrosła. Dania walczy ze Szwedami. Też bardzo, bardzo dziwne. Hmm. Nowogród. Nowogród, a. Denmark, Norway. To jest, to jest wojna Szwedów? Czy kogo? To są dwie chyba wojny. Attacker against Denmark. Hmm. Dyplomacja? Czyli to jest wojna nie Nowogrodu. A ja już myślałem, że Nowogród połknie Moskwę. To by było naprawdę bardzo ciekawe. My w tej chwili możemy pogadać z Serbią, ale możemy i pogadać z Bośnią. Co nam Bośnia powie? Czy oddadzą nam tę ziemię? Nie, nie oddadzą. No ich problem. W ogóle agresywna ekspansja nam trochę urośnie. Ale mam nadzieję, że to nie będzie problem dla nas. W aktualnym e, stadium mogę przyspieszyć na czwórkę, bo mało co się dzieje tutaj. A zapewne nie chcecie mm, być zanudzani sytuacją e, w Europie, która no, jest mało interesująca w aktualnym, powiedzmy tutaj, przebiegu. Tunis Mameluki. Otomani cały czas walczą z Serbią. My na szczęście wyprzedziliśmy ich, na szczęście, bo no niedużo brakowało, żeby to oni przyszli i zabrali nam Kosowo. Tak właściwie developmentowo oni zgarną jedynie Serbię, która jest dość dobrze rozwinięta. No tak, zostawimy im takie... O! Event, który daje większy mercerializm. Oczywiście biorę. Tak, oni zgarną takie ochłapy, a ja będę mieć bardziej prawdopodobnie rozwinięte prowincje. A więc dobrze. Pisujemy z wami, zabieramy wam cały hajs z tego świata. O, co, co ja mogę od was jeszcze zachcieć? Nie tak, ale możecie dać w sumie war repsy. Give up claim Serbia. Um, No nie, dajcie mi war repsy. Oni się godzą i teraz z nimi pogadać. Was tutaj mniej mogę okraść. Nie, nie weźmiemy was na, na ten. Chociaż to by było zabawne. Damy Force Religion im. Tak dla jaj, totalnie dla jaj. Pewnie nie będą już istnieć e, po tym spisowaniu, bo tutaj Otomani do nich się dobiorą, ale tak dla jaj. I mamy tutaj nasze Venetian Balkans. Balkans, tutaj w sumie nie ma. Dobrze, więc zacznijmy od zwiększenia wszystkim tutaj autonomii. Niech się czują jak y, u siebie w domu. Hmm, War Exhaustion, Separatism, Non-Accepted Culture. No, no, no. Na pewno nasze wojska będą tutaj stać i w zecie. Teraz mogę się zastanowić nad zredukowaniem War Exhaustion yy, i powoli daniem do korowania wszystkiego. No właśnie. Co ja jeszcze tutaj mogę zrobić w aktualnym stadium? Bunty nam się zbliżają. <laughs> O dziwo greckie i otomańskie za te sześć lat. W Morea! Co się dzieje w Morea? A, nawracamy. Hmm. Jakie jeszcze bunty nam się zbliżają? No. Możemy zwolnić na trójkę. Tak szczerze, tak szczerze, szczerze, szczerze. Wydaje mi się, że tym właśnie pozytywnym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Tym, że podbiliśmy tutaj, no, część Bałkan, których w sumie do nas należą. Jesteśmy dumni z tego, że mamy kopalnię złota. I tak jeszcze na koniec chciałbym zwrócić uwagę, popatrzcie, jaki Krym jest wielki. A tu? To jest Nogaj chyba. Albo wciąż Krym. Nie, to, to musi być Nogaj. Ale Krym jest duży. Dobrze, więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!